Każdy chciałby wszystko szybko na już, a tak jak nad większością rzeczy, nad wszystkim się pracuje latami. Siema, witajcie na kanale RealProgress. W dzisiejszym materiale nagramy sobie trening pleców. Może można powiedzieć, że trochę nietypowo, bo zaczynamy od hip thrustów, ale poniekąd według mnie jest to fajne ćwiczenie na rozpoczęcie treningu pleców, no ponieważ mięsień pośladkowy w sumie pomaga stabilizować miednicę, ale także pomaga przenosić ciężar z dolnych partii ciała na tułów i na odwrót, więc w późniejszych etapach treningu, gdzie będziemy wykonywali martwe ciągi, według mnie fajnie to ćwiczenie sprawdzi się na samym początku treningu właśnie pleców. Ogólnie trening został trochę zmodyfikowany przeze mnie, zmodyfikowany. Wykonuję teraz całkowicie inny trening, ponieważ jest to trening taki trochę zmodyfikowany push-pull legs. Zrezygnowałem totalnie ze splitu. Ogólnie nakładam już, można powiedzieć, że priorytety na zupełnie inne partie mięśniowe, ponieważ te, które chciałem poprawić przez ostatnie ponad 2 lata, w sumie nawet 3, zostały poprawione, a były to plecy, więc teraz skupiam się na górnych partiach. Nogi, można powiedzieć, że poszły odstawkę, ponieważ no, czworogłowe są u mnie taką partią dominującą, więc skupiam się teraz na barkach i na klatce piersiowej. Tutaj objętość oraz częstotliwość treningowa jest bardzo duża. Do tego według mnie właśnie trening push-pull legs Umożliwi po prostu na lepsze sprecyzowanie częstotliwości i objętości treningowej. Więc no nie mogę na razie powiedzieć, jak on się sprawdza, ponieważ tak naprawdę trenuję tym systemem od początku tego roku, czyli jakieś 4 miesiące. Wyjdziemy na scenę, myślę, że jeszcze nie w tym roku. To się okaże, czy faktycznie był to dobry trening. I oczywiście mój notesik treningowy, który jest zakładany w każdym okresie budowania masy mięśniowej. Można powiedzieć, że trochę staromodna metoda, ale szczerze powiedziawszy nie lubię zapisywać po prostu wszystkiego gdzieś tam w aplikacjach. A do tego w sumie z każdego okresu budowania masy mięśniowej mam fajną pamiątkę. Dzisiaj pierwszy tydzień bloku treningowego budowania masy w roku 2023, więc no tutaj ten tydzień pierwszy jest, przez pierwsze kilka tygodni bardzo dokładnie notuję każde jedno ćwiczenie, z jakim ciężarem oraz z jaką ilością powtórzeń wykonuję dane ćwiczenie i daną serię. Więc według mnie to jest taka kwestia chyba w sumie jedna z najważniejszych w okresie budowania masy mięśniowej, by mieć stały pogląd na progres, jaki udaje nam się uzyskać. Oczywiście można to zapisywać w aplikacji <laughs> i wiem, że część z osób tak to robi. Jednak ja lubię po prostu mieć to wszystko zapisane na karteczce, więc dzisiaj mamy trening numer 3 pierwszego bloku treningowego, pierwszego tygodnia bloku treningowego. Prawda jest taka, że według mnie trzeba to zapisywać gdziekolwiek, aby mieć cały pogląd na to, co się robi, ponieważ no nie jesteśmy na pewno, w sumie przynajmniej ja nie jestem w stanie zapamiętać każdego jednego ćwiczenia, z jakim obciążeniem trenowałem nawet tydzień wcześniej, więc według mnie to jest taka baza, którą każda osoba poważnie trenująca na siłowni powinna mieć. Dobra, ściągamy obciążenie i lecimy dalej. Wykonamy sobie teraz pierwsze ćwiczenie na plecy. Zaraz przejdziemy sobie do danej maszyny i będziemy wykonywać. Wykonujemy sobie teraz pierwsze ćwiczenie, ściąganie trójkąta do klatki piersiowej na dolną część pleców, w sumie dokładnie na dolną część najszerszych grzbietu. Tak jak wspominałem wcześniej, powolne dokładanie cegiełek. Dobudowałem te plecy, jednak też jeszcze postarałem się wyszukać gdzieś tam brakujące elementy w tej partii, aby ją poprawić. No i dlatego w sumie zaczynamy od tego ćwiczenia, bo według mnie tam te braki są zauważalne.
Ale co do tematu, no, każdy chciałby wszystko szybko na już, a tak jak nad większością rzeczy, nad wszystkim się pracuje latami. Poprawiliśmy jedną partię, udało nam się to zrobić, więc skupiamy się na kolejnej i nie będzie to okres 2-3 miesięcy, tylko należy przepracować rok, dwa nad danymi brakami i po prostu częściowo po kolei doklejać te brakujące elementy w sylwetce, więc według mnie to jest taka najważniejsza kwestia. I przede wszystkim cierpliwość, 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 jeszcze raz cierpliwość, bo bez tego, no niestety w tym sporcie nic nie zrobimy. I szczerze powiedziawszy, jeśli jesteście osobami początkującymi, to według mnie nie powinniście oglądać, <laughs> może nie powinniście wyciągać wniosków i odpatrywać wszystkiego od takich osób, jak ja na przykład, ponieważ no, takie osoby są już na pewnym zaawansowanym poziomie i tak jak wspominałem wcześniej, staramy się po prostu dokładać te brakujące cegiełki w sylwetce. A wy tak naprawdę nie musicie tego robić. Powinniście się skupiać na podstawach, bo z tego co widzę, teraz większa część osób na siłowni skupia się na komplikowaniu sobie tak naprawdę całego tego procesu budowania masy mięśniowej. Skupiają się na wszystkich takich elementach, które na samym początku tak naprawdę nie są potrzebne. Oczywiście nie mówię, że technika wykonywania ćwiczeń nie jest ważna, bo jest ważna i trzeba się jej nauczyć, ale wszystkie takie jakieś rzeczy, które są <clears throat> bardzo mocno skomplikowane, nie są tak naprawdę potrzebne. Jeśli skupicie się na wszystkich podstawach, będziecie je wykonywali na 100%, to na pewno te efekty będą. Skupiać się na podstawach, a nie komplikować sobie na siłę życia. Ćwiczenie numer 2, przyciąganie na maszynie Hammer. Można powiedzieć, że zaangażujemy sobie tą górną część najszerszego grzbietu, więc zrobiliśmy w poprzednim ćwiczeniu tą dolną, teraz zaangażujemy sobie tą górną. I co no, stopniowo dwie serie rozgrzewkowe, później dokładamy obciążenia i przechodzimy na te dwie serie bazowe. Zresztą tak jak mówiłem wcześniej, no nie da się Poprawić wszystkiego na raz. Musimy sobie wybrać daną partię, na przykład w danym roku, którą chcemy poprawić i na niej się skupiać. Będzie to spowodowane poniekąd ograniczeniem w częstotliwości wykonywania ćwiczeń, no bo niestety na większość partii mięśniowych musimy po prostu wykonywać więcej tych ćwiczeń, więcej serii, jeśli chcemy poprawić daną partię. Deadlift klasyczny. Jest to ćwiczenie, które poniekąd według mnie w największym stopniu przyczyniło się do rozwoju właśnie mięśni pleców. Oczywiście można tutaj mówić, że nie jest to ćwiczenie może pod kątem biomechanicznym idealne do rozbudowania tych mięśni. Oczywiście są inne ćwiczenia, którymi możemy poprawić tą partię. Jednak według mnie no nie znam osoby ciężko trenującej martwe ciągi, która ma te plecy słabe, więc według mnie coś w tym musi być. Nie wzięło się to znikąd, że większość zawodników właśnie, którzy te plecy mają naprawdę mocno rozbudowane, wykonuje te martwe ciągi, więc u mnie w planie treningowym na pewno pozostanie do tego momentu, aż będę je w stanie jeszcze wykonywać, więc oczywiście można powiedzieć, że także jest to ćwiczenie poniekąd prozdrowotne, <laughs> lecz według mnie do pewnego momentu tak naprawdę, bo jednak kiedy zaczynamy już tam zakładać to 200 plus na sztangę, no to mogą zaczynać się problemy i jest to ćwiczenie na pewno w tym momencie kontuzyjne. Uważam ten rok 2023 od samego początku poniekąd za przełomowy w mojej karierze, jeśli w ogóle tak to można nazwać. Przede wszystkim Przez zmianę nastawienia mentalnego do tego sportu, przez wszystkie te lata, które siedzę w kulturystyce, a siedzę już około 6 lat, tak naprawdę nie zdawałem sobie sprawy, jak mocno jest to eksploatujące, mając jeszcze rodzinę i takie inne życie, można powiedzieć, że zawodowe, no z tym związane, ale oczywiście, zresztą jak widać, prowadzę kanał, jak to wszystko mocno może się odbić na takim potencjale człowieka poniekąd. Więc no jak widać, teraz te materiały pojawiają się częściej. Przede wszystkim takie mentalne poukładanie sobie wszystkich tych aspektów sportowych z zawodowymi w swoim życiu. Jest to no, w sumie mega trudne. Nie zdawałem sobie sprawy, jak jest to ważne. Więc no teraz już na takim totalnie luzie można powiedzieć, że wszystko wykonuję i przede wszystkim to nagrywanie i czerpanie takiej przyjemności z formy sprawia mi frajdę. Nie mówię, no oczywiście zawsze kochałem to robić, ale no w ostatnich latach, w tamtym roku, rok wcześniej, można powiedzieć, że wydawało mi się, że przestałem mieć taką motywację do działania, nie tylko pod kątem właśnie sportowym, ale także i właśnie zawodowym, związanym z byciem trenerem personalnym i prowadzenia kanału na YouTube, no bo jedno z drugim jest poniekąd związane. Więc no tutaj najważniejsze było właśnie takie, można powiedzieć, takim game changerem było po prostu, aby zrozumieć, w jaki sposób zachowuje się nasza psychika. Jest to sport, który naprawdę mocno eksploatuje naszą psychikę. Jestem sportowcem, tylko i wyłącznie byłem kulturystą przez tam jakąś część mojego życia i nie wiem, jak to wygląda w innych sportach, ale zdaję sobie sprawę z tego, że na pewno jest to mocno angażujące w życie takie codzienne i rodzinne i ciężko jest często połączyć te wszystkie właśnie aspekty sportowe.
Ostatnie ćwiczenie na zakończenie treningu, a będzie to ćwiczenie na biceps, uginanie ramion ze sztangą łamaną. Co tu dużo mówić, jedno z lepszych ćwiczeń na tę partię. W moim planie treningowym jest praktycznie od samego początku rozpoczęcia mojej przygody z siłownią, więc uważam to ćwiczenie za jedno z lepszych. No i więc wykonujemy. Dziękujemy za obejrzenie całego materiału. Zostawcie lajka, suba, komentarz, jeśli się Wam podobał. I oczywiście do zobaczenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, piąteczka.